Papug, powiedz mi, czy ty mi pomożesz i potrzymasz mi patyka? Rozumiem, że jak trzymasz tego patyka, to mi pomożesz, tak? Daj mi go. No, dawaj mi go. Dawaj mi go. Papug. Dzięki. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Ahrelek. W związku z tym, że dzisiaj pogoda jest na dworze taka średnia, nie można dziś nic nagrywać, a ja już Wam zdradziłem, że teraz będzie kilka filmików o papugach, tak więc zajmiemy się właśnie tym. Jest dzisiaj z nami moja mnicha nizinna, którą już poznaliście. W związku z tym, że planuję rozpocząć hodowlę tak po prostu, żeby była para mnich, pierwsze co trzeba zrobić, to stwierdzić jej płeć, a u mnich nie zrobimy tego w zupełności w 100% tak pewnie jak poprzez badania. Tak więc dzisiaj właśnie zajmiemy się pobieraniem próbki i wysyłaniem jej do laboratorium. Tak więc już teraz zapraszam Was wszystkich do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco, żeby Was nic nie ominęło i zaczynajmy. No więc tak, na samym początku musimy sobie przygotować wszystkie rzeczy. Biorąc pod uwagę to, że będę robić badania pierwszy raz, pierwszy raz będę wysyłać próbki do badań, ale myślę, że dobrze mi to pójdzie. Chciałbym właśnie to nagrać mniej więcej, jak to będzie u mnie wyglądać. Ja skontaktowałem się z Koba Diagnostyka, jest to właśnie laboratorium, gdzie wykonują właśnie takie badania, jakie będę potrzebować. Też kilka osób mi je polecało, tak więc zaraz zobaczymy. Pani tam, gdy kontaktowałem się, bardzo dobrze wszystko mi wytłumaczyła, jak to zrobić. Ja nie mam żadnych probówek ani nic nie dostałem. Pani wytłumaczyła mi, jak to poprawnie w domu zrobić swoimi najpotrzebniejszymi rzeczami, które raczej w domu są. I będą nam oczywiście potrzebna koperta, gdzie będziemy po prostu to wysyłać. Tak więc koperta jest. Z tyłu jest adres Koba Diagnostyka, ulica Raciborska 9, 44 153 Sośnicowice, województwo śląskie. Oczywiście adres jest na ich stronce. Następnie przede wszystkim będziemy potrzebowali patyczki. Zwykłe patyczki do uszu, które nam posłużą jako materiał, gdzie będziemy przenosić ten materiał genetyczny do badań. No i oczywiście igła, którą nakłujemy stópkę u papugi. Myślę, że będzie to bezboleśnie. Jest też możliwość wykonania tego za pomocą pozyskania piór, świeżych piór, wysłania do laboratorium, ale myślę, że ta krew będzie taka troszkę mniej inwazyjna. No i oczywiście mam tutaj takie dwa woreczki, w których w jednym wyślemy tą próbkę do badań, A jedna potem Wam wytłumaczę, co dalej. Tak, żeby po prostu wszystko ładnie, szczelnie było zamknięte, akurat patyczki się tam zmieszczą, tak więc możemy się brać do pracy. Teraz oczywiście, co trzeba robić dalej, jeżeli mamy wszystkie rzeczy, to musimy znaleźć sobie taką jedną dorodną papugę, którą nie wiemy, co to jest i którą chcielibyśmy zbadać. I także ja już po nią idę. Oczywiście muszę tutaj troszkę stolik zabezpieczyć, ponieważ nie wiem, co się za chwilkę będzie działo. No i tak, gdy mamy już papuginisa jednego, tutaj właśnie takiego naszego, który cały czas ucieka, on chyba wie, co się święci. Zabieramy się do pracy. Pierwsze co, to bierzemy tą właśnie igłę, otwieramy. Oczywiście igła musi być czysta, nieużywana, żeby po prostu wynik był miarodajny. Oczywiście wszystko robimy w sterylny sposób, tak więc żebyśmy też nie byli jacyś upaskudzeni od nie wiadomo czego. Gdzieś tutaj w pobliżu warto mieć właśnie ten patyczek, którego będziemy używać. No i oczywiście gdzieś też trzeba mieć tą papugę, która nam cały czas ucieka. W jakiś dogodny sposób musimy ją złapać, żeby tą igiełką nakłuć jej stópkę. No, więc ja wiem, co się chyba święci. Ja się spodziewam. No i gdy mamy już tą naszą papużkę złapaną, w miarę taki sposób, żeby jej nic nie zrobić, żeby oczywiście delikatnie łapiemy, ale tak, żeby też nam się nie wyrywała, ponieważ nie wiem, jak to będzie przechodzić. Widzę, że papuga jest troszkę zdenerwowana i mam tutaj tą łapkę, z której będę pobierać tą próbkę. Oczywiście musimy gdzieś nakłuć tą część, gdzie jest taka, jakby to powiedzieć, dosyć, tak te opuszki dosyć ukrwiona, żeby oczywiście krew nam się stąd wydobyła. Tak więc muszę też uważać, ponieważ jak widzicie, papuga zaciska mój palec i boję się, że może to być, <laughs> to może by to nie była moja krew pobrana do badań. Tak więc bierzemy tą igiełkę powolutku i spróbujemy nakłuć papudze opuszek. No i gdy mamy już nakłuty paluszek, możemy spróbować troszkę go pościskać, żeby troszkę więcej krwi nam się tutaj nazbierało. I bierzemy patyczek i pobieramy krew, która się wydostała właśnie z tego nakłucia. Widzę, że papudze to troszkę nie odpowiada, ale troszkę się teraz uspokoiła.
Spróbujemy jeszcze tutaj troszeczkę. Widać, na patyczku krew już jest. Myślę, że to powinno starczyć. Mamy tutaj, jak widzicie, krew pobraną. Oczywiście ja na palcach też mam od papugi krew. Papuga jest troszkę bardzo zestresowana, ponieważ chyba to przeżyła. Możliwe, że ją to troszkę zabolało, ale nie powinno, ponieważ ma tylko takie malutkie nakłucie. Krew jest pobrana, tak więc teraz musimy poczekać, aż troszkę wyschnie, żeby po prostu nie pakować mokrego patyczka do tego woreczka foliowego i później go zapakujemy. No, powiem Wam, papuga jest strasznie zestresowana, bo nie wie, co się dzieje. Paluszek tutaj troszkę jeszcze się jest zakrwawiony, ale myślę, że tutaj małe nakłucie powinno po prostu za jakiś czas zarosnąć i nie będzie śladu. Oczywiście nie jest to wielka dziurka, tak więc papuga sobie też nic nie zrobi, ani nie uszkodzi bardziej tego paluszka. Jak możecie zauważyć, papuga strasznie jest tutaj rozkopana, ale nie wiem dlaczego. Czy się po prostu tak strasznie szarpie, ale trzeba byłoby ją po prostu poczesać. No i myślę, że z 2 tygodnie, ponieważ pani, która nam się tam ze mną się, znaczy ja się kontaktowałem, ale pani, która mi tam odpowiadała, powiedziała, że będziemy potrzebowali 2 tygodnie na uzyskanie odpowiedzi, aż próbka nie zostanie zbadana. Nie? Papug, powiedz, już więcej mi tak nie rób. No, już mi tak więcej nie rób. No i tak, gdy mamy już patyczek tutaj patrzcie, tutaj jest ten nasz patyczek z tą krwią. Tak więc gdy patyczek już wyschnął, to ta krew też wyschła. Tak więc możemy ją teraz bez problemu zapakować do takiego woreczka hermetycznego. Można to chyba do normalnego woreczka także włożyć, ale ja mam taki właśnie hermetyczny, tak więc wykorzystam go. Delikatnie wkładamy, zamykamy i mamy tutaj właśnie taką próbkę do badań. Ja już mam właśnie tutaj na liście wszystkie dane potrzebne do dostarczenia napisane. Te dane także znajdziecie na stronce właśnie z tego laboratorium. Wkładamy do środeczka i możemy zaklejać i wysyłać. Taki koszt tego badania wynosi 45 zł. Można to wysłać albo razem pieniążki w kopercie, albo poprzez przelew. Ja to zrobię w ten sposób, że włożę właśnie do jeszcze osobnego jednego woreczka do środka i zakleimy. Oczywiście w taki sposób, żeby nic nie prześwitywało, nie było widać, żeby nikt się nie pokusił, żeby otworzyć kopertę.
I zaklejamy, wysyłamy. Tak więc ja zrobię to w ten sposób. No i teraz oczywiście zaklejamy, wysyłamy, czekamy 2 tygodnie. Tak więc ja nie będę tutaj teraz przedłużać. Zobaczymy w następnym filmiku oczywiście, jeżeli dostaniemy wyniki, to Wam wszystko pokażę. Zobaczymy. Z mojej strony to by było na tyle. Myślę, że Wam się spodobało. Oczywiście zapraszam do oglądania moich innych, kolejnych filmików, tych oczywiście, które też są. Tak więc trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.